Do muzycznej krainy łagodności amatorów wędrówek po górach zaprosiło Sandomierskie Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze. Do Królewskiego Miasta na kolejny koncert Sandomierz między górami. Z całej Polski zjechali oprócz górskich turystów także fani tego gatunku muzyki.
Jest to takie spotkanie muzyczne, które, tak jak mówiłam, organizujemy już po raz 9 i które ściąga ludzi z całej Polski, przyjaciół, turystów, tej naszej braci turystycznej, ale nie tylko, tak po prostu ludzi, z którymi też się spotykamy w innych miejscach, bo tak naprawdę takie muzyczne imprezy odbywają się w całej Polsce. I my jeździmy na niektóre takie imprezy i też ci ludzie do nas tutaj przyjeżdżają. Tak naprawdę tutaj są zgromadzeni ludzie od północy po południe, od zachodu po wschód.
Podczas tego wydarzenia nie mogło zabraknąć burmistrza Sandomierza, który jest fanem pieszych wędrówek po górach. Paweł Niedźwiedź przyznał, że co roku zabiera rodzinę na górskie piesze wycieczki, a w Górach Pieprzowych jest nawet częściej. Włodarz Królewskiego Miasta za pomoc w organizacji spotkania otrzymał pamiątkowy grawerton i podziękowania.
Dziewiąty raz spotykamy się z inicjatywy Sandomierskiego PTTK, z inicjatywy Marzeny Martyńskiej, Aurelii Kaczor, po to, żeby wspominać nasze wakacyjne jesienne wyprawy górskie, po to, żeby pośpiewać we wspólnym gronie. To jest piękna sprawa, która promuje nasz region, która skupia tutaj ludzi, ludzi, którzy mają pasję, ludzi, którzy kochają wędrować, kochają polską przyrodę, kochają polskie góry.
Nie bacząc na trudy prawie 300-kilometrowej podróży, z Łodzi przyjechała jedna z pomysłodawczyń spotkań ludzi turystyki w takiej formule.
Każdego roku o tej porze w kalendarzu mam wpisane, że moje miejsce jest właśnie tu, w Sandomierzu. Moje i moich przyjaciół, których tu każdego roku ściągam. Przez wiele lat pracowałam w Zarządzie Głównym Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego i organizowałam takie spotkania z piosenką w różnych schroniskach górskich. I będąc w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą, był tam wtedy też tutaj z tego oddziału przedstawiciel, kolega Marek Łygas. Mieliśmy takie spotkanie i stwierdziliśmy, że trzeba coś zrobić, aby właśnie w takim martwym sezonie, kiedy nie ma turystów, spowodować coś, aby ten Sandomierz nabrał trochę innego wymiaru. I takim wymiarem zawsze jest piosenka, bo ona jednoczy ludzi, ale i też powoduje, że ci ludzie chcą do tego miejsca przyjeżdżać.
Z miłości do gór, do muzyki z krainy łagodności, do Sandomierza po raz kolejny przyjechali z Warszawy Barbara i Paweł.
Jechaliśmy posłuchać pięknej muzyki, pięknych tekstów i spróbować wina z sandomierskich winnic. Byliśmy dzisiaj w winnicy nadwiślańskiej.
I warto było.
Śpiewamy, spotykamy się, chodzimy, podziwiamy góry pieprzowe i krzemień pasiasty. Czego tu trzeba więcej?
Ale myślę, że też bardzo ważne są spotkania z ludźmi, którzy tutaj przyjeżdżają i mają podobne zainteresowania i podobne myślenie. I to jest najpiękniejsze.
Barbara i Marek z Lublina wyznali, że kochają góry, muzykę i Sandomierz, który bardzo często odwiedzają, a w koncercie uczestniczą po raz pierwszy.
To jest taka muzyka, która ściąga ludzi, którzy kochają i Sandomierz, i góry, i Sandomierz między górami. Dobre miejsce na taką imprezę.
A co to daje?
No muzyka.
Nie, no ja wiem, że muzyka.
Przyjechaliśmy. No, z kraina łagodności. No, dla nas to jest miasto miłości, jest Sandomierz.
W rezydencji królewskiej Miasta Miłości koncert zwieńczył muzyczny weekend. Na scenie wystąpili Janusz Kurowski i Agata Gasińska, Suma Pragnień oraz Piotr Rogusz i panowie artyści.
Jeżeli chodzi o muzykę z Krainy Łagodności, bardzo ważna jest melodia, bardzo ważny jest dźwięk, ale również bardzo ważne są słowa, które traktują o miłości, o ludzkim życiu, które traktują o przyjaźni, które traktują o górach. Także dlatego się właśnie spotykamy, no i mamy jeszcze ochotę się spotykać. Chcemy, żeby nasze dzieci też się spotykały, żeby to nie przeminęło, żeby kolejne pokolenia również pamiętały o tej może trochę niszowej muzyce, ale bardzo pięknej.
Z rozśpiewanego Sandomierza Jerzy Strzyż, STV Info.